Ruszyły. Piękny start, proszę Państwa. W jednej linii prawie wszystkie konie. Na czele stawki Dancing Goddes, ale na ostatniej pozycji galopuje Bregalia, ale już na czoło stawki chce się wydostać Benio. Benio prowadzi. Na drugiej pozycji jest w tej chwili Astehja, następnie Sekwanka, Dancing Goddes, później Kerma. Na ostatniej pozycji galopuje zdecydowanie Maggie i Connor. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 1200 metrów. Benio prowadzi z przewagą nad Astehią. Na trzeciej pozycji Sekwanka, tam się porobiły odstępy pomiędzy końmi, z przewagą dosyć znaczną i jest na pierwszej pozycji Benio. Na drugiej Astehja i na trzeciej Sekwanka, na czwartej Kerma, na piątej Goddes i na ostatniej pozycji zdecydowanie Maggie i Connor. I za chwilę wyjście na prostą. Zostało do celownika jeszcze 600 metrów i wyprowadza Benio ze sporą przewagą nad resztą koni. Benio jest na czele, na drugiej pozycji Astehja, finiszuje Kerma, tam o drugie miejsce jeszcze walczy sporo koni, choć już przewaga Benio jest właściwie zlikwidowana, bo już na czele jest Astehja. Astehja prowadzi, Benio jeszcze utrzymuje drugą pozycję, ale słabnie. Astehja, Sekwanka. Astehja, Sekwanka, nic się nie zmienia. Astehja, Sekwanka, Sekwanka mocno atakuje, ale chyba jej nie wyprzedzi w celowniku. Jeszcze 30 metrów, Astehja, Sekwanka, następnie na trzeciej pozycji Dancing Goddes.